Szczęść Boże, kochani, jesteśmy, Święty Roch i ja, jak zwykle, na zakończeniu weekendu. No właśnie, dzisiaj takie no, trudne chwile przeżywamy, bo przecież jednak to napięcie na granicy z Białorusią jest duże. Nasi żołnierze tam stoją, policjanci, inne służby. Zresztą wszystkie służby zaangażowane w ochronę państwa. A więc tam nie jest dobrze, kiedy się rozmawia z mieszkańcami tamtych stron, to tam jest napięcie, napięcie bardzo duże. Boją się nawet wojny. To, co telewizja pokazuje, no to też nie napawa jakąś taką radością, optymizmem, jest niedobrze. I dlatego też, no właśnie, pojawia się sytuacja patowa, sytuacja bez wyjścia, sytuacja bezradności. A zawsze w sytuacjach bezradności, kiedy człowiek sobie nie może poradzić, to Pan Bóg zachęca nas do tego, żeby zacząć do Niego się zwracać. Zacząć się do Niego zwracać. I tak sobie przypominam teraz <clears throat> ten fragment z Księgi Wyjścia, kiedy to Izraelici walczyli z Amalekitami pod Refidim. Kiedy to Jozue dowodził wojskiem, a Mojżesz gdzieś tam daleko na górze, czy w górach, modlił się. Modlił się o zwycięstwo tejże bitwy, bitwy, której zwycięstwo obiecał Pan Bóg. I tak jak mówi Pismo Święte, kiedy Mojżesz trzymał ręce w górze, zwyciężali Izraelici. Kiedy ręce opadały, zwyciężali Amalekici. Z Mojżeszem był Aaron i Hur, oni podtrzymywali te ręce. Bitwa trwała do wieczora, więc długo. Mojżesza więc jakby posadzono na kamieniu w końcu, a ręce podtrzymywali jeden z jednej, drugi z drugiej strony, aż do końca. I Mojżesz modlił się w takim geście uniesionych rąk. I bitwa zakończyła się zwycięstwem Izraelitów. Amalekici odnieśli porażkę, byli zwyciężeni. No właśnie, bitwa się toczyła, walczyli ludzie, męczyli się, wszystkie możliwe strategie wojenne tam jakoś tak były zaangażowane w to, by zwyciężyć. Czyli właściwie po ludzku biorąc, no Jozue był tym, który zwyciężył, prawda? On wiódł wojsko izraelskie do walki, do bitwy i on zwyciężył. Ale tak naprawdę, patrząc oczami wiary, to nie zwyciężył Jozue, który był no, głównym bohaterem, ale tak naprawdę zwyciężył niewidoczny gdzieś tam w górach obecny Mojżesz, który się modlił, i Hur, i Aaron, który go pewnie wspierali w modlitwie. I tak sobie właśnie myślę, że tam u nas na wschodzie, na granicy, te przepychanki, te ataki na naszych chłopców trwają, te prowokacje przeróżne, mniejsze, większe. Kiedy to i Białorusini, i ci migranci, no i z naszej strony też wiele osób jakoś tak nie ułatwia tam normalnej służby, pełnienia swoich obowiązków. I ci żołnierze, ci policjanci, Straż Graniczna, no są bardzo, bardzo spięci, są w trudnej sytuacji. Słyszymy zresztą, że pewnie jakiś tam żołnierz nawet samobójstwo popełnił, chociaż nie był przy samej granicy, gdzieś tam w obwodach, obok, daleko, nie wytrzymał psychicznie. No właśnie, Białorusini z tych pistoletów laserowych strzelają do naszych w sensie takim, że tym laserem trafia gdzieś tu w serce, widać wyraźnie, że laser trafia, czyli no jest to takie no, psychicznie upokarzające, przecież pokazujące, zobacz, no ty mnie nie widzisz, ja cię widzę i możesz w każdej chwili zginąć, bo ja mogę nacisnąć spust innej broni, nie laserowej. No właśnie, kochani, dlatego tak ważna wydaje się tutaj u nas, tam gdzie jesteśmy, modlitwa za ojczyznę i za żołnierzy, i za wszystkie służby, które walczą w obronie naszej niepodległości. Dlatego też w naszym sanktuarium sadykielskim z piątku na sobotę mieliśmy takie czuwanie właśnie w tej intencji u świętego Rocha. Święty Roch to przecież patron w chorobach. A to jest choroba psychiczna, choroba duszy, choroba jakiejś osobowości, że ludzie tak, a nie inaczej się zachowują, że pociągają jedni drugich do tego, żeby walczyć przeciwko sobie. Potrzeba więc tutaj wyraźnie działania Bożego. Bez Pana Boga to się nie da zrobić, bo ludziom się wydaje, że bez Pana Boga sobie poradzą. Owszem, ci, którzy mają jakąś taką, mają władzę, mają możliwości fizyczne, ludzkie, to muszą po ludzku działać, jak najlepiej. Ale myślę, że wielu z nas, my, że ja jestem po to, żeby właśnie jak ten Mojżesz gdzieś tam z daleka Gdzieś tam u siebie w domu, gdzieś tam w kościele klęczeć i modlić się o to zwycięstwo, o to niedopuszczenie do przelewu krwi. Zachęcam, kochani, serdecznie do tego. Myśmy się modlili, było dużo ludzi. Próbujmy to wprowadzać w swoich parafiach, w swoich domach, w swoich rodzinach, żeby nie zapomnieć o ojczyźnie. Naprawdę ta modlitwa może wiele, tak jak uczyniła wiele modlitwa Mojżesza, Aarona i Hura, że Jozue ze swym wojskiem zwyciężył. Wszyscy będą mówili, że to wojsko zwyciężyło, ale my, ufający, wierzący, będziemy wiedzieli, że to Pan Bóg zwyciężył. I próbujmy o to naprawdę duchowo walczyć. I święty Rochu, polecamy Ci te sprawy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał, prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To dziękuję, kochani, za tę wspólną obecność, za modlitwę. Zapraszam serdecznie i zachęcam właśnie do tego, żeby ufać, żeby prosić dobrego Boga o pokój i tam na granicy, i w całej naszej ojczyźnie, i w świecie. Tego nam potrzeba. Tego nam potrzeba i myślę, że te nasze małe gdzieś tam ośrodki, gdzie będziemy się gromadzić, gdzie będziemy się modlić, one naprawdę mogą wiele, naprawdę mogą wiele. I na to takie dobre myślenie z nadzieją i na naszą modlitwę za ojczyznę przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu Bogu, niech będą dzięki. To dzięki serdecznie, kochani. Dużo dobrego wam życzę i jakiegoś spokoju, nadziei, ale módlmy się, bo to naprawdę bardzo ważne. Szczęść Boże.